Hej, cześć, siemano, witam was wszystkich, ja jestem Patryk i witam was w kolejnym odcinku z gry Transformers Rise of the Dark Spark. Mogłaby być nazwa krótsza, ale no, nie wolno sobie wszystkiego. Dobra. Z racji, że ostatnio był ten strasznie cichy głos, to pokażę wam, że w opcjach mam dialogi na maksa. To chyba przegiąłem. Ale dialogi są na maksa. Więc nie mam pojęcia czemu. Patrzyłem inne ustawienia, ale nie widzę. Dobra, fight. Aaaa! Hey, bitch! Nigdy nie lubiłem tego dziadostwa z tej części. Z poprzedniej. Cybertron jest zły. W ogóle jak on jeszcze istnieje? Takie głupie pytanie. Boom, bitch! La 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 la. Wyglądasz jak nie powiem co. Mogę zmienić coś? Rakiety, super. Dobra. Cześć. Oh yeah. Dobra, to idziemy gdzieś do Starscreama. Zeschiłem się za nim. Lol, ptaszek. Aaa, zło. Chodź, Laserbeak. Super. Jump! O, cześć. Małe gówno. Blast. Cześć, Starscream. Zmieniłeś się coś od poprzedniej wersji? Zmalałeś. Chyba.
W ogóle w filmie Starscreama już nie było żadnych Decepticonów. Cześć! Weapon. Give me weapon. Ten glass cannon jest świetny. Chyba, że coś nie. No, equipment, no nareszcie. Weźmiemy to. I może to przyda się.
What were those filthy things?
Lol? Atakujesz ich czy nie? Shockwave, ty sobie chyba nie radzisz. A jak głośno.
Shockwave, report!
Lord Megatron, we have gained access to the facility.
What's so important about this thing that we have to traipse through acid and ruins?
Jaki Megatron?
You have a desire to cease functioning, Starscream.
Ale Megatron nie żyje.
I was just asking.
No ale to nie trzyma się filmu i tak wiem.
Your ignorance is matched only by your incompetence. Now cut the static and bring me the Dark Spark. And Starscream, do not question me again.
Fajnie wygląda wóz. Starscream ma takie same kolory jak poprzednie, tylko był większy. Chyba. Idź, Laserbeak. Wow. A, to dziadostwo, nie chcę. Nie lataj! No. O. Gearpack. Gearbox, sorry. Otwieramy. I co mamy? Nucleo Charge Rifle. Zobaczymy później. Battle Sentry. Coś tam. <laughs> Super, żadnego robota. Ja tam doskoczę, czy nie bardzo? Doskoczę.
Wonderful, Shockwave. More of them. Did your data mention an acid-filled bug nest?
No, actually. Most intriguing.
That's all well and good then. Until they swarm. Revolting, worthless creatures.
On the contrary, I find them rather fascinating.
Shockwave. Czemu ty się topisz?
Nie wierzę. Dobra, dołączymy do niego. Będziesz żył. Oby. Jak ty to, Shockwave, zrobiłeś? Dobra, otwieraj to szybko. Wow! Fail. To już było beznadziejne. A to w końcu ja to nagrywam, więc <laughs> nic niezwykłego. Fajnie wyglądają te transformacje. Co ja zrobiłem? Łap laserbiga. Pamiętasz, on miał jeszcze jednego kompana, powiedzmy. Ej, wypadł stamtąd. Shockwave wypadł.
Wonderful, Shockwave. More of them. Did your data mention an acid-filled bug nest?
No, actually. Most intriguing.
That's all well and good then.
Bum!
Until they swarm.
Te teksty będzie pewnie słychać, ale
Fuck worthless creatures.
On the contrary, I find them rather fascinating.
te takie filmikowe cutscenki, no to raczej nie. Nie mam pojęcia czemu. Trzeba będzie poszperać po netach. O, nawet taki efekt. Trzeba samemu ciągnąć praktycznie.
Where are you going? Isn't the imaginary vault for your imaginary dark spark this way?
I imagine so. Continue the search. I will rejoin you after resolving our infestation problem.
Spoko.
All right, just hurry it up.
Teraz ja im będę? Jestem Shockwave! Jej!
Soundwave, did Shockwave make a joke back there?
Lol.
Was it intentional? You know, Soundwave, you've become quite the conversationalist.
Boom, bitch! Fajne, ale to szybko leci.
What are we waiting for, then?
Ile was tu jest?
Acid is etching my metals.
No dostaliście! Aha. Broń biorę z powrotem. O, mamy upgrade. No. Jak? A, X. No nie mam Xa, sorry. Reserve ammo. Coś, cokolwiek to znaczy. Wezmę to. Brzmi fajnie. <laughs> Glass cannon. Tutaj. Może się przydać, już niech będzie. I to. Fajnie wygląda on. Odwróć się, pokaż ryja. Co to za gówno lata?
Oh, what do we have here?
Wygląda mi to na pająka.
Is it something to eat, eat, eat?
Nie lubię pająków.
Fascinating. The sentient ones share CNA with the feral insectoid protoforms.
Lol?
Hey! What'd he call us?
I don't know. Let's scrap him!
Let me!
<laughs> Aaaa! Wow, wow, what the fuck?
Sensor scrambled by EMP. No matter.
Co zrobił mi?
Time to move.
Wow. Wszystkie skanery mi psujesz, frajerze. Jesteś mocny, wow. Niczym snajpa.
Sensor scrambled by EMP.
Tylko że nic nie widzę.
No matter.
Au, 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 dużo was, dużo was, dużo was. Aj, masakra. Restart. Ciężcy. Ciężkie, to nie takie łatwe.
Sensor scrambled by EMP. No matter.
Mogłem to żyćko zostawić.
Hej, bitch! Fajnie wygląda statek. A jak nie ten przycisk! Boom! Dużo was tu jest, dobra. O, Iron Gearbox. Open, bitch! Co mamy? Nowa broń. Nowy coś. O, ulepszone chyba. Energon coś tam. Diffractor. O, nowa broń. A, nie, upgrade. Dobre i to! Nie marudzę.
Sensor scrambled by EMP.
Co za gówno.
No matter.
Boom. Walić te wasze skanery. Przeładuj szybciej! Zabiłem.
Ooh, you won't get by me, me, me.
Nawet szybko leci, tylko że się chowa frajer. Trochę się obawiam wlecieć, bo mnie zaraz znokautuje. Uuu! Giń, giń, giń. Kurde, włażę mi do pokoju, ja pierniczę. Zginiesz! I ostatni strzał. Miałeś zginąć. Sharpshoot? Gdzie on jest? O, cześć. Wypier!
Nie lataj tak, chcę z ciebie postrzelać. A to namiesza trochę. I teraz Sharpshoota, mam nadzieję, że coś będzie dalej. Sharpshoot! Here! Tyle ammo, dajcie więcej. Może być. Sharpshoot! Nie, nie, dopalacze. Celownik by się przydał. Bombard! Przeładowuj szybciej. Ej, postęp. Hej, bitch! Przeładowuj szybciej i ostatni strzał. Chyba. Jeśli już nie padł. Wieżyczku. Niepotrzebne są. Nie, tuk, nie, nie! Nie odmienia się, nie od... Kurde! Przyciski się poblokowały, no nie! Klawiatura. Zabija cię kiedyś.
To do everything myself.
O, żeż ty. Chyba załatwię Sharpshoota i będzie chyba koniec odcinka, bo to o co chodzi. Ostrzał. A to celuję tylko w jednego, tak? Tak. Sharpshoot, chodź tu.
Parts for my lab.
Teraz? Uuu.
Da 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 da. Da da da. Halo. Reload. I strzelamy. Głupi komar. Przecież jest tylko prośba, teraz mi się nie sprokować. No, oberwij wreszcie! Przeładuj. I strzał.
My lad.
Aaaa! Wypierdzielaj, brzydalu. No co? Pokonany! No, filmik. Będzie cicho i tak pewnie. Z góry przepraszam.
Snuff my spark and be done with it then.
Sam słyszę cicho niestety.
There is another alternative.
No, dużo nie gadali na szczęście. Dobra, tutaj już kończymy. Trochę się działo, trochę pofejliłem. Może będziemy grali z Starscreamem potem, <laughs> hehe. No to trzymajcie się, komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Widzimy się już za niedługo. I hejos!